Dobrze, to jest to jedno Pendolino, co przyjechało na poprzednim filmie i stanęło, a teraz wjeżdża drugie. To drugie wjeżdża sobie, a więc tu będzie miał już czoło pociągu, więc się zatrzyma idealnie. O, zobaczcie, musiał, musiał coś zabić. Zobaczcie tutaj, że puknął coś, coś. Biedny ptaszek, biedny ptaszek musiał nie przeżyć. Musiał coś, jakiegoś zwierzaka puknąć, bo na żółtym pięknie to widać. Więc tutaj teraz wchodzi z plecakiem pan motorniczy tego interesu. Pan motorniczy tego interesu oczywiście. No wiadomo, czy leci z nami pilot i te sprawy. Tutaj teraz wychodzi pan motorniczy, skończył swoją służbę, więc już wychodzi. O, tutaj się pod, podnóżek się pięknie schował. To do podnoszenia takie specjalne miejsce tego składu. Tutaj takie dwie rysy, tu są takie dwie rysy, więc gdzieś przerysował go. Drzwi przerysował gdzieś. Co jeszcze wam powiedzieć o tym wspaniałym pojeździe? To jest jedynka. Chyba wszyscy ogarniają, że to jest jedynka. Jak on wygląda w środku? No nic na... No zwykłe pen, no kurczę, no Pendolino zwykłe, no co, co wy chcecie? No tak wygląda w środku. Okej. Tutaj pan konduktor właśnie się pokazał. Gotowy do działań zaczepnych i wszelkich innych. Super pan konduktor. Czyli na, o, tu jest pan konduktor na, na końcu pierwszego mm, wagonu jest pan konduktor. Ciekawe, czy będzie bileciki sprawdzał, czy nie będzie tych bilecików. Okej. Przypominam, że jestem cały czas na etapie konsumowania winogrona. Tylko przeszedłem się na inną część tego samego peronu, tam z tych osobówek, żeby tutaj właśnie poogarniać dla Was Pendolino. Tam nad semaforem są takie literki U F na, na biało, na biało takie żarówki, o, więc już będzie, pan będzie drzwi zamykał. A tam widzę, że jeszcze taka osobówka jedzie. Na nasz upór te dwa wagoniki osobówki jadą.
Aha, dobra, to ja przejdę tutaj, żeby, żeby było. Teraz słyszę gwizdek. O, ta, ta osobówka tam jedzie na upór. Światełko jest o tutaj, więc o, ogarniemy. O, ju, ju, już pan spuścił powietrze. Go! Już jedziemy. Oczywiście pan jedzie do Lądka, gdyby co, tego chyba już mówić nikomu nie trzeba, alright? Dobra, więc to już pojechało sobie. A właśnie w tym momencie nasza osobówka, o, tamta osobówka nam przyjechała tutaj, więc szybko musimy ogarnąć to w miarę sprawnie tutaj. Może nam się uda to ogarnąć, może nie, pożyjemy. Zobaczymy. O, tutaj chłopaki, o, tam jakiś ro-, rower przyjechał, wyjechał. Wszystkie istoty wychodzą teraz. Więc to są te dwa, dwa wagoniki, ale z innego punktu widzenia. Więc sobie teraz przejdziemy tutaj. Tu pan konduktor się... Aha, czyli też się z-, zmieniają się, y, ekipy? Czy się nie zmieniają? Tutaj jakaś pani konduktorka też. No. Więc on przyjechał i zaraz pojedzie sobie. Tutaj widać rowerzyści wszystkich krajów, łączcie się, tak? Taki fajny, super, super kosmiczny rower o cienkich oponach. Widocznie te, ten pan rowerzysta może szybciej się rozpędzi do prędkości ponaddźwiękowej niż ten pociąg, ale co zrobić? Dobrze, więc tutaj mamy, mamy właśnie tutaj ten skład. Sobie tutaj.
A tu mamy to Pendolino, ono tam sobie stoi, które przyjechało, ale ono widzę albo ma długą przerwę, albo tu już ma pętelkę. Albo już ma pętelkę, czyli skończył bieg i te sprawy. Albo załóżmy tutaj będzie stał i sobie pojedzie w przeciwnym kierunku, czyli tam skąd przyjechał. To na takim bocznym torze, gdzie się mniej rzeczy dzieje. Więc to było Pendolino. O, tutaj widać pięknie zawieszenie. Tu widać zawieszenie. Tą poduszkę widać. Nie wiem, czy będzie widać. Widać wózek. Poduszkę widać. I tam różne zbiorniki, akumulatory. Tam widać chłodnicę przy silniku. I tu widać też ten, no, pług, pług widać. W pozycji on jest podniesionej. Pług na szyny. Dobrze, więc o, obejdziemy sobie tutaj ten super pociąg, super diesel. Widać, że tam się kręci, widać tutaj sprzęgło, tak, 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 widać. To jest nad literką O, pomiędzy literką O i R widać, że się kręci sprzęgło i wał odbiorczy. Ciekawe, co on napędza. Tam jakaś osłona, widzę, jest. Dobrze, tu pod drzwiami jest chłodnica. Prosimy rury wydechowej się nie dotykać. Może być ciutkę gorąca. Tu ma drugi diesel, czyli każdy wagonik ma jakiegoś diesla. Tutaj ma taki zajebisty tłumik pod drzwiami. Zajebisty tłumik niżej i zbiornik tutaj na powietrze koło tego wózka. Co jeszcze? No i tak to wygląda, no Boże drogi. Tu ma zbiornik, jakiś duży zbiornik pod tymi przednimi drzwiami, chyba paliwa albo oleju. Jakieś kosmiczne ilości tam może mieć lub nie mieć.
Za, nie, widzę, że jeszcze ma czerwone światło, ale wszyscy są już, więc, więc będzie jakoś tak za niedługo.
The next train to depart from platform three C will be the fifteen ten Northern service to Ormskirk.
Aha, no.
Calling at Croston, Broadlands, Transfer
Tu jest pan, ma swój super rower do ścigania się.
C fifteen ten Northern service to Ormskirk.
Z tym pociągiem oczywiście. No dobrze, no i tak to wygląda w największym skrócie oczywiście. Widzę, że już ma semafor podany. Jedno zielone wyjazdowe pierwsze, a później dwa pomarańczowe ma, co oznacza, że zaraz pan motorniczy ruszy z kopyta wszystkie swoje konie mechaniczne z tego diesla, będzie wyciągał po tych torach. Aha, nie, tu już nie ma napawu, widzę. Tak? Ma czy nie ma? Bo tutaj z tego kąta nie widzę. Nie. Tu już nie ma tego napawu na torach, tylko ma po prostu tam do końca. O, już tutaj pan zamyka drzwi, bo, bo słychać ten super głos zamykania drzwi. Więc zaraz pan odpali wszystkie konie mechaniczne i Mustangi zawarte w jego silniku. Ok. Ciao. See you, bye bye.
The next train to arrive at platform four will be the fifteen eleven Northern service to Manchester Airport.
Ciao.
This train is composed of six coaches.
Aż tutaj podłoga drżała od tych drgań, jak po tym spawie jechał,
For your own safety, you are reminded to stand behind the yellow line.
żeby poślizgu żadnego nie było. Dobrze, więc ten już pojechał. Tutaj pan super ro- rowerzysta jest. A my się patrzymy, co tutaj nam przyjedzie albo odjedzie. Czyli tamto Pendolino sobie na tym ostatnim torze stoi, więc ono tutaj ma przerwę na obiad taki i tak dalej. Dobrze, a tam trochę istot się zbliża, czyli coś też będzie albo przyjeżdżać, albo odjeżdżać w jakichś kierunkach. No dobrze. Więc ja muszę swoje winogrona dokończyć, gdyby co, więc się będę z wami żegnał, bo, bo jest bardzo gorąco, ok? Więc trzeba coś zjeść. Aha, tam już jest ekipa z plecakami, więc na pewno coś długiego przyjedzie i będzie wymiana załogi, bo już jest taka właśnie godzina, że załoga
Platform four for the fifteen eleven Northern service to Manchester Airport.
będzie się zmieniać, ok?
Calling at Chorley, Bolton, Deansgate, Manchester Oxford Road, Manchester Piccadilly, Gatley and Manchester Airport. This train is formed of six coaches.
Czyli jakieś tutaj sześć wagoników przyjedzie. Pani nam pięknie zapowiedziała.
twenty-four hour C C T V recording is in operation at this station for the purpose of security and safety management.
For your safety, please be aware that some platforms at this station have no or only partial tactile paving on the platform edge.
Więc tutaj coś przyjechało teraz i zaraz pojedzie sobie w swoją stronę.